Halo, halo, cześć, dzień dobry, drogi widzu, witam cię w kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiejszy odcinek będzie to z gry Sniper Ghost Warrior 3. Z tej gry planuję zrobić krótką serię na kanale. Nie wiem dokładnie, ile wejdzie odcinków, ale mam nadzieję, że wam się spodoba. Także co, bez zbędnego przedłużania, chciałbym was zaprosić do subskrybowania tego kanału, zostawienia łapki w górę. I co, my się dzisiaj udamy tam, na mapie już wam pokazuję, gdzie to jest. Jest to dokładnie o tutaj, zrobimy sobie jedną misję, dwie pieczenie. Także co, widzimy się już na miejscu. Także my już dojechaliśmy więcej na miejsce, mamy 70 metrów do celu, żeby dojść i zająć sobie fajną pozycję snajperską. Także co, bez zbędnego przedłużania. O, stój, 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 stój. Nie.
Jesteś prawie na miejscu.
W ziemię trafiłem.
Zaznaczyłem punkt snajperski na GPS-ie.
Dobra, czyli mamy się udać tam do tego punktu. Czyli tak muszę zejść na dół, okej. O, ktoś tam się kręci. Ja sobie użyję drona. Okej, czyli tutaj mamy wrogów. Jest tutaj i dokładnie chyba trzech, bo więcej nie było chyba. Przy tym budynku chyba nie ma. Dobra, także co, także bierzemy się za eliminowanie ich. Żeby mieć lepszą pozycję, wejdziemy sobie tutaj na górkę. No i co? Komu w drogę, temu Avimarii. Następnie 100 metrów, następnie sobie na stówę. I strzał. I te animacje są przepiękne. Jeden leży. Drugi leży. I jeszcze trzeciego trzeba wyeliminować gagatka. Pięknie. Został ładnie. Dobra, także bez zbędnego przedłużania tam nie będę zachodził, bo tam i tak nic nie ma. Staram się zejść, żeby nie dostać damage'a. Dobra, może być. Chociaż to chyba było czterech było. Ale nie jestem pewien do końca. Nie, czy trzech było? Nie, czterech było. A nie trzech? No, dobra, nie wiem. Jedziemy do celu, który jest oddalony ode mnie o 120 metrów. Tu pod kub... Nie. Pod kontrolę.
Swoją drogą możesz napisać, czy chcecie kontynuację tej serii, jak się dobrze wybije na kanale. To oczywiście dla was nagram. A, i przepraszam za dosyć długą przerwę na kanale, ale po prostu miałem wolne. I nie chciałem się nagrywać. Więc przepraszam was za to serdecznie i planuję nagrywać dla was więcej. Dobra, także mamy już pozycję.
Dotarłem.
Zajmij pozycję. Będę cię informować na bieżąco.
Dobra, czekamy, aż cel przyjedzie.
Dobra, przygotuj się. Masz trochę czasu przed przybyciem celu. Rozejrzyj się przez lunetę.
Wróg w zasięgu wzroku.
Przyjąłem. Rozejrzyj się i wstrzymaj ogień do czasu przybycia celu.
Zrozumiałem. Mają moździerz. Są przygotowani na taki atak.
Zbyt wielu strażników. Nie wychylaj się.
No, chwyciło.
Jest snajper obserwujący teren.
Same dobrze wyszkolone skurwysyny. Może lepiej będzie go sprzątnąć, zanim zrobi się tu gorąco. Twoja decyzja.
No tak, moja decyzja, no to oczywiście, że go zdejmiemy jako pierwszego. Czy słyszę helikopter? A to jest Mi-20... Nie. Będzie Mi-24. No, dlaczego sprzątnąć? Leży.
Chyba go mam. Wygląda jak Kowak. Pasuje do opisu. Czekam na potwierdzenie.
Potwierdzam. To Kowacz. Pojazd celu zbliża się do pozycji. Jest oddalony o jakieś 250 metrów. Przygotuj się.
Dobra, czekamy. Kurde, ten helikopter musi dolatać. Mamy jeden nabój. Dobra.
Z samochodu wychodzi jakiś twardziel. To Zajcew.
Czekamy.
Czekam na potwierdzenie.
Potwierdzam tożsamość. Czekaj na dobry moment. Może zdejmiesz obu naraz. Możesz strzelać.
Jasne.
O, no chodź tu. O. Jest! Ładnie dostali.
Cele nie żyją.
Potwierdzam. Opuść teren.
No to co, to jeszcze sobie troszeczkę postrzelamy w nich, jak żeby inaczej.
Piękna animacja. Dostał ładnie. Dzisiaj odcinek będzie troszeczkę taki krótki, a to dlatego, że po prostu nie mam zbytnio czasu, żeby nagrywać. I po prostu wyeliminujemy sobie tych wrogów i będziemy już kończyć. Dobra, leży. No nie widzę go. Ładnie dostał. Osiedł. Nie trafiłem go. O nie. Nie pozwolę ci. Dostał ładnie. No wychyl się, no wychyl się. Dobra, szczerze. Tamtego już mam gdzieś. Niech se tam siedzi. Najwyżej innym razem go rozjadę. Wracam do bazy. Gdzie ja zaparkowałem samochód tak w ogóle? A, tam. No dobra, trochę daleko. Także co, misję mamy wykonaną. Celność snajperska 100%, strzały w głowę 9, najdalszy strzał 204 metry. 11 zabójstw. I co? To by było chyba na tyle.
Potwierdzam dwóch zabitych.
Sytuacja była niepewna, ale odsłonili się.
Dobra robota, Sokole Oko.
Dzięki. Chyba zasługuję teraz na odrobinę swobody. Wywiad donosi, że widziano gdzieś tu Roberta.
John.
Przecież to mój brat.
Odmawiam, żołnierzu. Nie ma go teraz na naszej liście.
Rozumiem.
Zgadzasz się?
Tak, zgadzam.
Nie rozpraszaj się. Dość mamy problemów do rozwiązania. Zauważyliśmy duchy w kryjówce. Czujniki ruchu wykryły sygnał.
Jak dużo?
3 albo 4.
Zasadzka?
Albo najazd. Możliwe, że kryjówka przepadła.
Cholera. Mam tam mapy, dane wywiadowcze i pełno broni.
Udaj się tam. Ale uważaj, pewnie się ciebie spodziewają.
I dobrze. Nie boję się duchów. Bez odbioru.
Także tak, w tym miejscu sobie już chyba zakończymy odcinek. I co? Dajcie serdeczną łapkę w górę, czy wam się odcinek spodobał. I co? Trzymajcie się. Pou!